Cześć, oto jedenasty odcinek M jak MovieStarPlanet. Yy... Jezu. Yy, jedenasty odcinek, postanowiłam, że będę nagrywać tę serię, tak nie wiem, do dwudziestego, a potem pomyślę, co robić. Yy, zmienię status.
No.
Ale ile miałem punktów?
Mm.
To się bawię na, na punkty. Jak ty kopiesz,
No, no, no.
Yy, od razu przepraszam za mojego brata, któremu już odbija, już mnie to denerwuje.
a jak trafisz tutaj, to trafisz. O, to ja proszę.
Tak, pozdrawiam Hikalo, Hikarora, Hikalo, tak. Boże!
Idź tam stąd! Do pokoju, tam Dominika dosięga.
Pozdrawiam go, Hikalo. Boże, nie mogę nawet powiedzieć, nie przestań gadać.
Słyszałaś? A ja też nie wiem, co ja
Że jestem przeziębiona,
Oddaj to!
kurwa mam zrobić ze sobą.
niedługo będę miała zabieg na nogę.
Oddaj to!
Tak nie jest.
Dobra.
Tak.
No, jakie dobre
Co?
Nie jest spoko.
było! Gdzie się waliłaś?
Dopiero niedawno w piątek wróciłam z kolonii.
No tutaj.
No.
Dobra. To dzisiaj będziemy... O, pokażę wszystkie moje ubrania, tak dla zasady.
Robili.
Nie no, dużo zebrałam trochę tych ubrań. Już aż tyle. Byłam V I P-em raz. To dobrze jest. Dostałam też od was prezenty, jak nagrywałam prezenty.
Stój!
No, no. dwudziesty pierwszy.
Teraz nie mogę wydać tych pieniędzy, no to proszę was o coś z listy. Bo nie chcę na razie wydawać, dlatego że będę tak robiła,
Mama, zobacz Reksia.
Pierwsza kurwa ma. A dzisiaj jest który dopiero?
żeby mieć więcej pieniędzy, jak będę V I P-em.
Trzynasty. Kurwa.
I o to mi chodzi, żeby mieć więcej pieniędzy, ja więcej ubrań wydać.
A mi dwozłote, kurwa.
Mama, zobacz, zobacz na Reksia łapę. Mama, widziałaś Reksia?
O, jeszcze pozdrawiam Blondi Roksi.
Co? Co mówisz? No.
Pozdrawiam wszystkich, co są. Proszę dwanaście. Okay. I pozdrawiam Kajko czterdzieści cztery, bo
No.
Mama, zobacz na niego.
napisał hej. O! Pozdrawiam Wikulinka dwadzieścia pięć.
Zobacz na niego.
Dominika psu paznokcie na różowo pomalowała.
Wikulinka dwadzieścia pięć.
Sandra!
Hej.
Sandra!
Dominika psu paznokcie na różowo pomalowała.
Zobacz na Reksia łapę.
Moja siostra pomalowała mojemu psu paznokcie na różowo.
To Dominika taka.
Pozdrawiam Frocia dwanaście.
Piękny nasz piesek! Piękny piesek! A gdzie jest ta stara, stara?
Zapraszam, przeczytałam, co napisała. Tak, zapraszam na jej kanał Frocia M S
A i co, dzwoniłeś do starych? Nie.
Ona robi tak.
P. I przepraszam za spawn.
Dzwoniłeś do starych?
Spam. Spam. Ja powiedziałam, ja umiem czytać.
A, a nie, weź tak zadzwoń, nie? Tam pytaj się, czy ta Monika dzwoniła, bo ma problemy z nogą, tak wiesz, o.
Nie mam co na tym odcinku robić.
Czy tam gadałeś, nie? Weź zadzwoń do nich teraz.
Zara!
Trzeba paluszki pomalować. Chodź. Tak, będzie się piękną, piękną.
Figa!
Figa. Ty już odejdź, już się malowałeś.
To jest moja koleżanka ze szkoły.
Nie, nic nie gadała.
Pozdrawiam ją bardzo, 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 Wikulinka dwadzieścia.
Nie, nic nie gadała.
Nie, nie, nie,
I Hikalora też pozdrawiam ją.
No.
nie chcę też fryzurek.
No, pozdrawiam ją, bo napisała.
Piękny.
No.
Wow, patrz, ja ma babcię taką dużą.
Nie, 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 nic, nic nie gadałam na twój temat. Ani B, ani M, nic, zupełnie nic.
A, fajnie, fajnie, fajnie. O, śmierdzi. Nie dotykaj lakier.
No dobra, zobaczymy ten, spytaj się matki tam, czy tam gadała, coś tam.
To. Ej, ej, mam dobry pomysł!
No to, to zadzwonisz do mnie.
Mam dobry pomysł!
No, no, na razie, hejka.
Ja mam dobry pomysł!
Ech, dobra. Pozdrowiłam ją. Tak. No nie wiem, co robić na tym odcinku.
Wiem co!
Nic u mnie się tak w ogóle nie zmieniło.
Idzie. Figa
cztery minuty i dwadzieścia, no cztery minuty by ten filmik trwał.
No prosta figa!
Nie. Hem.
Hello.
Nie wycieraj figa.
Hello.
Dam jej teraz, nie będę taka chamska.
To nie boli.
O, nowe jest, o, nawet nie wiedziałam.
Ej, jak się masz, kochanie?
Koniec. Jeszcze po lewej łapce, no daj.
Eee, znowu przepraszam za głosy, co są w tle. Też mnie to denerwuje, ale jakoś trzeba sobie radzić i nagrywać.
A, poczekaj, bo tu es em esy mi przychodzą, zadzwonię do ciebie, dobra?
Niedługo będę miała komputer u siebie w pokoju, no to może możliwe, że, że nie będzie takich
No, na razie.
Nie.
hałasów.
Dlaczego? Nie wolno lakierem. Z tym się to nie zmyje.
No zgubiłam
A paznokcie to można.
No dobra.
się.
Zmyję. Prawda? Piękny pies, prawda?
Nie wiem, gdzie są te włosy, ojej.
No.
Ej,
Eee, chyba tak.
Reksiu, do ciebie to nie pasuje.
A mam katar.
Figa, a jeszcze tą stronę.
Eee,
Tak. Zgadza się.
Sandra, Figa będzie pięknym pieskiem. Wszystkie łapki jej pomalowałam.
spoko.
sześćset trzydzieści? Ja wiem o
Ojej.
Tylko jeszcze jednej nie mogę, no.
tym, że sześćset trzydzieści mi zostało.
Bo się rozłożyła, no
Słyszycie moją siostrę?
Tak.
daj to.
Maluje psom paznokcie.
Ja będzie. Kurde! Piękna! Kurde! Ale na tą stronę.
Nie, Łukasz, wiesz co? Wiesz dlaczego? Wiesz dlaczego?
Dobra.
Gdzie uciekaj?
To ja kończę. Subujcie, dawajcie łapki w górę i do dwunastego odcinka.
Figa! Figa!
Pa!